Wtorkowa sesja Rady Miasta Nowego Sącza była ostatnią w tej kadencji samorządu. Była też okazją do wręczenia przyznanych wcześniej tarcz herbowych Zasłużony dla Miasta Nowego Sącza. Odznaczenie odebrał między innymi komendant Karpackiego Oddziału Straży Granicznej generał Brygady Straży Granicznej Stanisław Laciuga, który oddziałem pograniczników w Nowym Sączu kierował od dwa tysiące szesnastego roku, czyli od chwili przywrócenia jednostki. Generał Stanisław Laciuga dwa miesiące temu przeszedł na emeryturę.
Mogę zadeklarować, że Straż Graniczna w dalszym ciągu, jeżeli tylko będą takie potrzeby, będzie angażowała się w równie, co najmniej w takim samym stopniu w bezpieczeństwo i w inne, w różne przedsięwzięcia organizowane przez miasto Nowy Sącz. Jednocześnie ja nie wiem, jak dalej potoczą się moje losy. Natomiast deklaruję, że w przyszłej mojej działalności zawsze, jeżeli będę gdziekolwiek w jakichś środowiskach, zawsze będę miał na celu to, że jestem laureatem Tarczy Herbowej Miasta Nowego Sącza.
Specjalny list gratulacyjny z wyrazami wdzięczności i życzeniami pomyślności na dalszej drodze przesłał generałowi profesor Jerzy Giza, a za uhonorowanie byłego komendanta Karpackiego Oddziału Straży Granicznej wyjątkowym odznaczeniem dziękowała Radzie Miasta zastępca komendanta, pułkownik Straży Granicznej Renata Obrzut.
Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję za to, że zdecydowaliście się nagrodzić naszego szefa tarczą herbową Nowego Sącza. Zawsze był wierny tej społeczności, zawsze dążył do tego, żeby Nowy Sącz, żeby Straż Graniczna z Nowego Sącza rozsławiała zarówno Straż Graniczną, jak i całą tą społeczność lokalną, nie tylko w kraju, ale i za granicą.
Tarcza herbowa Zasłużony dla Miasta Nowego Sącza trafiła także do rąk Sławomira Szczerkowskiego, dyrektora Zespołu Szkół numer dwa imienia Sybiraków, a także komendanta Związku Strzeleckiego Strzelec. W swoim wystąpieniu dyrektor dziękował Radzie Miasta, nauczycielom i pracownikom szkoły, a przede wszystkim młodzieży, której reprezentanci licznie zgromadzili się na sali obrad Nowosądeckiego Ratusza.
To wszystko, co było tutaj powiedziane i się wydarzyło, nie byłoby możliwe, gdyby nie splot wielu czynników, przychylność tak wielu osób i aktywności młodzieży, która dzisiaj tutaj przyszła. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że aż tyle, tyle was tu będzie. Bardzo wam dziękuję. I to wyróżnienie przede wszystkim chciałbym zadedykować wam, młodzieży, bo bez was nic by się nie udało. Nie zrobilibyśmy tak naprawdę żadnego przedsięwzięcia, choćbyśmy go rozpisali na tysiącu stron i podpisali piórem, to gdybyście wy nie chcieli, to by się to wszystko, o czym była tutaj mowa, po prostu nie udało, dlatego dedykuję to wyróżnienie przede wszystkim młodzieży, ale również nauczycielom zespołu szkół numer dwa, wszystkim członkom Związku Strzeleckiego, którzy pracują na co dzień Po to, żeby jedna osoba takie wyróżnienie mogła zdobyć, więc ja je odbieram jako właśnie wyróżnienie dla was wszystkich. Ta tarcza jest też wasza.
Stanisław Słaby, społecznik, wieloletni przewodniczący zarządu osiedla Przetakówka, prezes Klubu Sportowego Przetakówka, a także prezes zarządu powiatowego Ligi Obrony Kraju, to trzeci uhonorowany tarczą herbową zasłużony dla miasta Nowego Sącza. Stanisław Słaby to emerytowany funkcjonariusz Straży Granicznej, organizator imprez patriotycznych i zawodów strzeleckich, człowiek zaangażowany w rozwój swojego osiedla i całego miasta.
Szanowni Państwo, Stanisław Słaby. Przykład do naśladowania. Tradycja wojskowa, tradycja munduru. W życiu podobnie również w ten sposób postępował.
To wyróżnienie zobowiązuje, podkreślał w swojej wypowiedzi Stanisław Słaby, deklarując dalsze zaangażowanie w społeczną pracę.
Zapewniam, że to wyróżnienie nadal będzie mnie zobowiązywać i dawało, dawało siłę, chociaż już troszkę podeszłemu wiekowi, siłę do dalszego działania i pracy społecznej na rzecz osiedla, miasta i powiatu nowosądeckiego. Dziękuję bardzo.